Nawiązując do tej nowoczesności, czyli zmian, jakie następują w modelarstwie, gdzie wchodzą, zresztą już dawno weszły modele zdalnie sterowane i żeby jak gdyby uporządkować pewne rzeczy i nasi modelarze, którzy mają już drony albo zakupili sobie drony, nie musieli latać niebezpiecznie, a ta zabawa była bezpieczna, dlatego organizujemy taką podsekcję dronową, gdzie możemy w sposób bezpieczny, zachowując wszystkie jak gdyby zasady bezpieczeństwa, wspólnie się bawić, rywalizować. Bo obecne przepisy, które obowiązują nas w Polsce, są dość rygorystyczne, gdzie nie wszędzie i każdy może latać. Ale w naszych przypadkach, kiedy spełniamy trzy podstawowe zasady, czyli latamy rekreacyjnie i sportowo, dron jest w zasięgu wzroku i dron nie przekracza wagi 25 kg, co w naszym przypadku jest niemożliwe. W tych strefach kontrolowanych i niekontrolowanych, z zachowaniem tych różnych przepisów możemy spokojnie latać. A na naszej tu arenie to mamy bardzo dobre warunki do takiej zabawy. Zachęcamy innych, którzy mają taki sprzęt w domu, do naszej pracowni modelarni.